Dzień dobry. Zaprezentuję Państwu, w jaki sposób zainstalować aplikację do uczenia się na odległość. Instalacja jest bardzo prosta. Pierwsze co, to uruchamiamy przeglądarkę, jakąkolwiek przeglądarkę internetową. Ja korzystam z Mozilla Firefox, ale obojętnie jaką Państwo użyjecie, da się to zrobić na każdej przeglądarce. Pierwsze co, to wpisujemy adres strony, z której mamy ściągnąć aplikację. To jest zoom kropka us, czyli adres tak jak się wyświetlił, z o o m kropka u s. Wciskamy Enter. Pierwsza rzecz, która nam się pojawia na ekranie, jest to ekran ze zgodą na ciasteczka cookies, na pliki cookies. Wciskamy, że zgadzamy się. Zamykamy okno. I kolejną rzeczą, którą należy zrobić, to przechodzimy do menu w, na tym ciemnym pasku. Przechodzimy do opcji Resources i wyświetliło nam się menu. I nas interesuje pierwsza pozycja, czyli Download Zoom Client. Wciskamy Download Zoom Client i pojawia nam się kilka opcji do ściągnięcia, jednak nas interesuje ta pierwsza, która jest na górze, czyli Zoom Client for Meetings. Wciskamy Download i w momencie, kiedy wciskamy Download, na naszym ekranie pojawia się um, opcja zapisania pliku na dysk. Zapisujemy plik, plik na dysku. W przypadku Mozilli tutaj w prawym górnym rogu mamy strzałeczkę, która pokazuje, ile pliku już się pobrało. Jak ona całkowicie zaświetla, wyświetla się na niebiesko, wówczas klikamy, a jeśli w przypadku innych aplikacji, innych przeglądarek internetowych, to po prostu wchodzimy w to miejsce, gdzie przeglądarka zapisuje pliki. Ten plik nazywa się zoom installer kropka exe, więc odnajdujemy ten plik i to wygląda w taki sposób na Mozilli. W momencie, kiedy kliknęliśmy na niebieską gwiazdkę, wyświetla nam się taka, na niebieską strzałeczkę, wyświetla nam się taka, takie okienko. Wciskamy Zoom Installer exe i pojawia nam się okno instalacji tego programu. Okno instalacji wygląda w taki sposób i w zasadzie to jest już praktycznie wszystko, co należałoby zrobić. Po zainstalowaniu na naszym ekranie pojawia się taki oto ekran i do momentu spotkania tak naprawdę to jest już wszystko, co powinniście Państwo zrobić. Ja za każdym razem przed spotkaniem internetowym będę wysyłała, będę wysyłała Państwu taki specjalny kod, ponieważ każde spotkanie będzie miało swój oddzielny kod. Czyli dziesięć minut przed spotkaniem uruchamiacie Państwo komputery, odczytujecie S M S a ode mnie z numerem tego spotkania, czyli tego, to jest numer Join a Meeting, czyli to chodzi o ten o, o, właśnie o, ten, o to spotkanie. Wpisujemy ten kod, następnie wpisujemy imię ucznia i dopisujecie jeszcze hasło, które również będzie załączone w, w S M S-ie. I w zasadzie to jest wszystko. Ja będę czekała zawsze troszeczkę wcześniej, przed zajęciami z dziesięć minut będę już miała uruchomioną aplikację, będę widziała, kto, którzy uczniowie już dołączyli. Jak będziecie mnie widzieć, to będziecie też od razu mnie słyszeć i jeśli będą jakiekolwiek trudności techniczne, to będę przez tę aplikację Państwa informowała. Na zajęcia poprosiłabym, aby wszyscy pojawiali się z książką i ćwiczeniami. Na ekranie komputera ja będę wyświetlała wszystko to, co będziemy robić. Będziemy szli zgodnie z naszym podręcznikiem, więc wszystkie te rzeczy, które robimy na zajęciach standardowo, ta aplikacja pozwala robić online. Jest to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, już to przetestowałam i wiem, że działa to bez zarzutów. Przetestowałam to zarówno w grupie kilkunastoosobowej, jak i w spotkaniu indywidualnym, więc wiem, że to działa bardzo dobrze. Gdybyście Państwo mieli jakiekolwiek pytania, to służę pomocą czy es em esem, czy telefonicznie, czy też poprzez Messenger. Mam teraz dużo czasu, więc możecie Państwo do mnie dzwonić w każdej chwili. Także dziękuję pięknie i do zobaczenia online.